Przez pustynię płyńmy wraz, na przygodę czas. Na pewno skarb znajdziemy, piraci dzielni z nas. Płyniemy naprzód tam, gdzie nas poniesie wiatr. Juhu!
Ryder, dobrze, że już jesteście! Nie możemy ich znaleźć!
Znajdziemy ich.
Ten wskaźnik pokazuje, w którym kierunku wieje wiatr.
A gdy poznamy kierunek wiatru, Zuma pokaże nam, jak się żegluje i odnajdzie dzieci.
Żagle w górę i płyniemy! Jej! O, o, wpadliśmy na skały! O nie, żagiel!
Niech wszyscy się go złapią mocno! Ty złap się mnie, Chicarletto!
A jak stąd zejdziemy? Też nie wiem.
Ryder, znalazłam ich statek!
Pomocy!
Jest też załoga!
Pomocy!
Jej, jak oni tam weszli i jak mamy ich ściągnąć? Dobrze, Julia, najpierw ty!
Whee!
No wiem, Cicaletto, ja też się trochę boję, ale damy radę! Ryder, wiatr się wzmaga i ta skała się buja.
Masz rację, Sky. Lepiej stamtąd odleć.
Lina! Jesteś gotów na piracką przejażdżkę?
Cicaletta jest gotowa i ja też!
Ryder, dziękuję, że wszystkich uratowaliście!
Bo gdy lądowi piraci zgubią się na pustyni, to arrrr! Po pomoc!
Jesteśmy gotowi do akcji, Ryder!
Dzięki za pośpiech, pieski. Farmer Al, Yumi i inni turyści jadą autobusem, w którym odpadła kierownica.
O rany!
O nie!
Więc na tę misję pojedzie Rocky. Zabierz swoje narzędzia, żeby naprawić tę kierownicę. I Sky, weźmiesz helikopter, żeby wpuścić Rockiego do autobusu przez dach.
Oto pies, który lata!
Spójrzcie, to psi patrol!
Rocky gotów?
Gotów! Podnieś mnie, Sky! Trzymaj się!
Dzięki, Sky! Ryder, jestem! To chyba nic trudnego. Wystarczy, że zamocuję tu kierownicę i przykręcę. Eee! Złe wieści, Ryder! Kierownica leży na dnie zatoki, a tu nie ma hamulców!
Ryder, autobus kieruje się w stronę rzeki.
Ech, Ryder, most zwodzony jest całkiem podniesiony. Co mamy robić?
Robopsie, podjedź patrolowcem do mostu tak szybko jak umiesz.
Będziemy go blokować?
Nie, złapiemy go sobie na grzbiet!
Dzięki Psi Patrolu za uratowanie nas z wyjątkowo szalonej wycieczki.
Nie ma sprawy, bo gdy porwie was szalony przewodnik, dzwońcie po pomoc.
Nareszcie mam moce, o których zawsze marzyłem! Będę najsuperowszym burmistrzem w historii!
Humdinger super! Ha, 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 ha! Nie! Kociaki! Wracajcie!
Kochacy, wkrótce przejedzie tędy pociąg wiozący rzadkie białe tygrysy do ich domu w dżungli. Spójrz, już jadą!
Kotki! O, wielkie kotki! Jupi! O, kociaki! Mam dla was przyjaciół! O, kociaki! Mój kotek! Mój kotek!
Panie Humdinger, stop!
O!
Teraz złapię go w sieć.
A! O! Złapać kotka! Złapać kotka!
A? Co się stało? A! Przepaść! A! Tygrys! Pomocy! Pomocy!
Sieć energii!
Moc kosmowiru!
Ja pierwszy, ja chcę! Aaaa! O! A! Latający tygrys!
<laughs> Bo kiedy ktoś porwie ci kotki, to miaucz po pomoc.
O, rodzina nietoperzy!
Zobacz, jak ten mały śpi do góry nogami.
Śpi dalej, maluchu. Nie pora na pobudkę.
Ej, to nie złoto, tylko jakiś stary kapsel. A! Lawina! Na dole mogą być ludzie. O, muszę ich ostrzec. Lawina! Lawina!
Co to za dźwięk?
Lawina!
Ua! Uciekajmy stąd!
Hej, nietoperze, uciekajcie stąd!
Ua!
Już po wszystkim?
Uff, teraz tak.
O, wszyscy są cali?
Tak, wujku Otisie.
Hej, dzięki za ostrzeżenie.
O, o nie! Rodzina nietoperzy utknęła w jaskini.
Trzymajcie się, mali przyjaciele! Wzywamy Psi Patrol!
Wow! Nie spodziewałem się aż tak wielkich skał!
Nie martw się, nietoperzu. Wkrótce ich uwolnimy.
Everest, wiesz, co masz robić.
O, chwytak!
Pora zająć się tym olbrzymem!
Dzięki za ocalenie nietoperzy, pieski.
Bo gdy trzeba uratować nietoperze, wołajcie po pomoc.
Cóż, nie wiem jak wy, ale ja jestem wykończona.
Jej, ciociu burmistrz, nigdy nie widziałam takich skoków.
Cóż powiedzieć, nadal pamiętam jeszcze to i owo. <laughs> Kto ma ochotę na winogrona?
Ja mam! Ja też proszę.
Wspaniale!
Tylko gdzie jest moja torebka? Mogłabym przysiąc, że stała o tutaj. Jestem pewna, że zostawiłam ją na ławce, a teraz nigdzie jej nie ma. Moja mała, pierzasta radość drzemała w torebce, której nie ma.
To wezwijmy Psi Patrol!
Chase, użyj swoich gogli, żeby przeszukać te krzaki.
Wow! Gogle! Coś widzę.
Chickaletto, czy to ty?
Nie, to tylko kruk zjada winogrona. Hej, ciocia burmistrz miała je w torebce. Tu jest kolejne i kolejne!
Sky, w torebce były winogrona. Czy możesz namierzyć je z góry?
Myślę, że coś tam jest. Tak, to są winogrona. Cały szlak.
O, to szlak!
Tędy! Chyba złapałem trop. To mewy.
Musiały przylecieć z torebką tu na plażę. Sky, czy widzisz Chickalettę? Myślę, że ona może być na plaży.
Chickaletty nie ma na plaży. Jest na wodzie.
Zumo, Chickaletta zaraz wpadnie do zatoki i tylko ty możesz ją złapać.
Chickaletta uratowana!
Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!